Siema, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Damian z kanału Dami Sport H D. Po dwunastu dniach kolejny materiał na moim kanale, ale tym bardziej forfanowy, bo dziś będziemy oglądać najlepsze kompilacje rage'ów E A Sport F C. Ale dodamy to do gatunku Spróbuj się nie zaśmiać, ponieważ niektóre rage'y są naprawdę zabawne, z tego co się orientuję i bo oczywiście tego materiału jeszcze nie oglądałem, ale e, no gdzieś tam na streamach widziałem, e, co tam się działo, więc zobaczymy. Dzisiaj mam taką karę, ponieważ słuchajcie, nie będzie to żadne chili, nie będzie to tabasco, jak to było kilka lat temu. Będzie to po prostu najgorszy możliwy em, olejek, jaki jest yy, do palenia, czyli właściwie taki ten liquid. Nie wiem, czy mi to kam-, kamera mi to wyzoomuje. Czekajcie, ja sobie tylko tutaj to tak oddam. E, taki liquid o smaku mroźnej mięty, jest to moc dwunastki. Za każde zaśmianie się po prostu będę musiał, e, to też, e, po prostu będę musiał takiego bucha pociągnąć. Więc zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tylko macie przycisk tam na dole. E, więc, e, zapraszam was do obserwowania moich stron, moich social media, e, moich social media i mam nadzieję, że wbijecie, bo jeszcze mam dla was taką bardzo ciekawą informację. Więc słuchajcie, mała informacja dla was taka, że, y, od tak naprawdę od dzisiaj lub od jutra, w zależności kiedy ten materiał trafi na, e, na kanał, e, zostałem poproszony przez właśnie administrację Kick Beta, żeby wypróbować ich platformę do streamowania. Co to jest Kick Beta? Kick Beta to jest platforma streamingowa stworzona dla twórców, którzy szukają właściwie miejsca, e, swojego do streamowania. Po ostatnich moich, e, przygodach właściwie, e, od początku mojego działania na YouTubie i na innych platformach, czyli na takich jak był jeszcze Hitbox, e, był też Smashcast, był też Mixer, e, YouTube i Twitch, znaczy oczywiście na Twitchu dalej będziemy mimo to wszystko streamować. E, czas wypróbować kolejną platformę, która, która nazywa się Kick Beta. Kick Beta jest ona właściwie, e, sama nazwa mówi beta, jest w trakcie, e, właściwie, e, dopracowywania tej całej platformy, e, więc przez jakiś czas będziemy tutaj streamować, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Progi są naprawdę niewielkie, e, już po prostu ta strona fajnie zachęciła do, e, tego, żeby tak naprawdę spróbować, e, swoich sił, więc jeżeli chcecie obejrzeć jakiegoś mojego live'a na Kicku, bo przypominam, że tylko Kick i wyłącznie można streamować tylko na platformie P C, to zapraszam bardzo serdecznie do link w opisie, tam może tam będziecie mieć podany link do mojego kanału, będziecie mogli mnie zaobserwować. E, no i, no i też pytacie się, czy też na konsolach jest też taka możliwość streamowania tego, e, właśnie, e, właśnie przez tą platformę. Odpowiedź brzmi nie wiem, ale chyba z tego co wiem to nie, bo ze względu na to, że, e, ta platforma jest w fazie właśnie, e, testowania, więc link zostawiam w opisie, zapraszam was na kick kropka com ukośnik, e, Okośnik Dami Sport H D Y T YouTube, ze względu na to, że Dami Sport H D już było zajęte, e, bo chyba tam stworzyłem sobie jakieś jedno tam konto dla bo-, po boku, żeby po prostu sobie tam pooglądać, co oni tam inni twórcy robią, więc ja, ja po prostu was mogę tylko serdecznie zaprosić, bo tam będą się przez jakiś czas pojawiały pierwsze streamy. A więc już wiecie o reklamach, wiecie co macie robić, wiecie, że mo-, możecie wpaść na Kika, żeby ze mną pograć na streamie lub ewentualnie porozmawiać. No i teraz tak, tak jak wam powiedziałem, to jest materiał, który będziemy oglądać najgorsze rage w E A Sport F C. Tak jak wam powiedziałem, jeżeli się zaśmieję, będę musiał spróbować. Jest, y, jest naładowany na osiemdziesiąt procent ustawiony na maksymalną ilość, e, na maksymalną ilość jest ustawiony, e, właściwie, mm, cały akumulatorek. E, jest też grzałka rozpalana, więc jeżeli, e, będę musiał się, jeżeli się zaśmieję, to będę musiał zrobić tak. <coughs> Jezu, jakie to jest ostre. Taki, taki strasznie ostro, ostro mroźny taki zapach. E, dobra, no to co? Ja nie przedłużam, rozpoczynamy ten materiał, e, po tym komunikacie, więc, e, rozpoczynamy. Już wybrałem sobie jeden filmik, który za chwilkę wam pokażę. E, no i okej, słuchajcie, mamy E A Sport F C dwadzieścia cztery Rage Compilation Part jeden, wypuszczony trzy miesiące temu przez Jakus Pir-, Pirieus Rock and Roll, Rock and Roll, dwa tysiące przecinek dwa dwa przecinek trzy tysiące, e, łapek w górę. E, e, ma tyle tutaj ten sto sześćdziesiąt dwa tysiące wyświetleń, więc słuchajcie, no, e, zasady są proste. Film trwa jedenaście minut, więc i tak będzie trwał około piętnastu, więc po prostu, e, no cóż, rozpocznijmy ten materiał i zobaczymy, czego będę mógł się spodziewać po tym filmie, a podejrzewam, że on będzie naprawdę, naprawdę bardzo brutalny, ponieważ wiemy, jak, y, gracze potrafią się wkurzyć na tę grę, więc zobaczymy, co z tego, e, wyjdzie. Rozpoczynamy. Ja tylko troszeczkę sobie dam głośniej, żebyśmy się nie przekrzykiwali. Lecimy. O Jezu, jak głośno. Dobra. Mamy tutaj E A Sport F C. E, no i zobaczmy. X The Solution. Kiedyś byłem u niego na live'ie. Oho. No to tylko joystick, no ale... O, Tuszol.
A mój mu nie potrafi zblokować, kurwa! Aby ci co kurwa zajebałbym cię, kurwo!
Chyba się zaśmiałem. Chyba się zaśmiałem. <coughs> O Jezus Maria, jakie to jest cho-, jakie to jest ostre. Lecimy dalej. A, to taki rage, to taki powiedziałbym, że to nie rage, ale dobra. Mamy Noah Zeta, też go widziałem kiedyś na tym.
Groice man! O, iShow Speed.
That's a rebound. There's nothing I
A to w wirtualnych klubach chyba, nie?
Where's the defense? There's no support.
Bro, y'all ain't shitty. Y'all is so shitty. Look it, bro. Y'all is so shitty. What the fuck, Purple? Oh God, Purple. Who the fuck are you? Purple, you are shit. Purple, get the fuck out my club, Purple. Get out my fucking club, bro.
Jezus Maria. Ale on jest... Powiem wam tak. Poczekajcie. On jest znany, ten iShow Speed. On jest właśnie znany z tego, że on robi takie rzeczy, więc... No nie jest to dla mnie zdziwiony, że on tak... Fucking, fucking, fucking magię, to wiecie, o co chodzi. E, więc no, no wszyscy go znamy na bardziej na właśnie na, e, na Twitchu. O, wyłączyło gościa, Rage Quit. Typowy. Nic. Znowu ten gościu. Ajajaj. Ajajaj. Szkoda gościu fotela. O, P-Face. Też go znam. Byłem kiedyś u niego na live'ie. Bandura. A takie rage, tak jakieś znikome. Pereira. <laughs> Nie, nie, Damian, zaśmiałeś się. Ała! Znowu muszę ciągnąć. Ajeju, jeju. <coughs> O Jezu. Jezus Maria, no to jest tylko joystick, no to, to, to tam pół biedy. A i Maceo. Ten gościu mi trochę Jacoba przypomina. O. Nawet nie było widać. Yoshi?
Magari te svegli freddo, porco dio. Magari ci rimani secco così ci rimani.
A gościu na P S cztery grał jeszcze. A znowu ten typ! Ja się tak zdziwię, jakby, jakby to się tak odbiło od niego. A jest Show Speed znowu.
Please. I'll do, I'll do anything, Speed.
<laughs>
Shut up. S H U T U P. Shut the fuck up. You keep talking.
No, I'm not gonna shut up, bro.
kid, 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 kid. I can smell your fat fucking breath, your fat ass neck. I smell all that shit.
On jest z tego znany, więc...
Shut up.
O, <laughs> jeszcze jak go zatrzymałem! O nie, najgorzej! <laughs> Jeszcze mu w komputer poleciał! Nie, to jest horror, to jest cyrk! A mówili jak ten, uważajcie na obudowy, bo obudowy potrafią się rozpierdzielić. A nie, ale to nie zmienia faktu, że znowu muszę brać ten olejek, ale już nie na pełen ekran, tylko po prostu zrobię to tak, bo to nie ma sensu. Jezus. <laughs> Ała. Jeszcze kantem, tym metalem to dostał po głowie, ale ta mina to jest genialna. Yy, no, czekajcie, ja sobie zrobię ym, yy, print screen, żeby było. Yy, zapisałem sobie, okej, yy, narysuj, nie, nie będę rysował, także no tutaj, no dobra, no ja sobie to najwyżej sobie gdzieś to tam przytnę. Masakra, no ale dobra. <coughs> O Jezu. Jeszcze raz i wypluję płuca, a potem będę musiał jeszcze grzałkę wymienić. No właśnie, pamiętajcie, żeby grzałki wymienić. Jak macie papierosy, to zmieniajcie grzałki, żeby się wam nie przepaliła. Lecimy. O, tuszol.
Kurwa, zapierdol! A, a moje do, dobitki, kurwa, tak nie wyglądają!
Czekajcie. Pozwólcie, że się cofnę do tuszola.
Kurwa, zapierdol! A, a moje do, dobitki, kurwa, tak nie wyglądają!
A moje dobitki to tak kurwa nie wyglądają! Ojej, jej, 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 jej! Odniosę się do tego, no... Są takie sytuacje, że jednym te wchodzą w te wcinki, drugim nie wchodzą. Jeden se walnie, kurde, fineskę z trzydziestu metrów i mu wpadnie, drugi z piętnastu, czy tam z dwudziestu, czy tam za pola karnego, nawet delikatnie rogala zawinie, też mu wpadnie, tobie nie wpada, no. Właśnie to jest ta właśnie, to jest ta właśnie zbieżność na temat sprawiedliwości tej gry. Ale na ten temat się nie wypowiadam, jeżeli chcecie, żeby się, wy-, żebym, e, żeby, żeby posłuchać sobie, co ja mówię na temat E A Sport, no to macie tutaj kartę e, na ten film właśnie, e, o którym nagrywałem podczas eventu Toty. Także no, no nic nie powiem więcej, tylko przechodzimy dalej, bo mm, widzicie, co się dzieje. Jakus Pireus, ale to jest ten, to jest, to jest Turi.
Scoperto di avere un'infezione alle vie urinarie.
Jakbym Malwina widział.
Live riesco a essere sempre felice.
Czy to takie w miarę jeszcze? Gix. Aha. Ale... Ach, to też takie lipne.
Nein, was mit dem ist? Ja, was soll mit dem sein? Der ist immer noch kaputt, sieht man doch.
E, to i tak jest jeszcze jest nic, co w porównaniu do kamyka. Kamyk! Ale kopnięcie. A już o kamyku właśnie mówiłem.
Po co, po co kupują ludzie taki, taki E A Sport, jak oni takie rzeczy robią?
I'm waiting for the overlap and you're just standing there.
Fajny pokój.
Right, I, I'm going. I'm going cam next game. I'm actually going cam next game.
Jalen, look at my screen.
Ała. To tylko kamera na szczęście. Po kamerce. Oj, oj, oj.
It's your fucking shit, man. Olha isto, mais uma, né? Tudo eu, cara. Foda-se, meu. Vai o primeiro comando deste ano já, meu.
No i... No i to Media Expert po nowego pada. Znaczy wiadomo, że to, że to nie Polak, no ale...
Foda-se.
Ja pierdzielę.
Tá vivo ainda, filho da puta.
Jeszcze go doprawił.
Caralho, tu já não jogas mais, meu.
Możesz masz my.
Acho que esta merda é do...
Dewu!
Jogador.
<laughs> Ja nie mogę, jak on z tego gada. Jak ja, ja nie mogę, ja nie mogę z takich ludzi, jak one gadają. O, mamy jakąś Saraguzo. Ja nie mogę z takich ludzi, co oni tak gadają. Saramuzo, no dobra, próbujemy. <coughs> Na całą petę nie próbujcie, bo... <coughs> Ojeju! Ale to daje po płucach. Masakra. Mamy tu jakąś kobitkę, co gra sobie Saraguzo. Pierwszy raz widzę rage dziewczyny w ogóle, bo nie spotkałem się jeszcze z czymś takim, więc zobaczmy.
I went left. I went left! Sick. Amazing.
Sick, amazing.
Well, it's over. Shit! Fucking game! Shit! Just shit! Fuck off! Why is he taking the ball? You lost, you cunts!
Wenn der nächste Ball nicht ankommt, den ich spiele, da sind Leute frei im Strafraum.
Patrzcie, i to jest to, słuchajcie, o czym ja powiedziałem! To tylko klawiatura na szczęście. Jeszcze przestraszyłem, że coś innego tam poleciało. Czy to Stream Deck był? Nie, nie sądzę.
Po to to gram. Dawid, możesz to zrobić.
O, mister Ginold.
Kurwa mać! Kurwo! Jeszcze mi w żarcie wpadło, kurwa!
Noah Z znowu. Niemcy to są w ogóle jacyś tacy strasznie rej... Ja pierdzielę, on kij baseballowy wziął! Ho, ho! Nie! On wziął kij baseballowy! Patrzcie na to! On wziął kij baseballowy?
O. Ojej. No i teraz pytanie, czy to można uznać się za zaśmianie. Ale dobra, no zrobię to jeszcze raz, bo żebyście nie gadali później, że nie wykonałem challenge'u. Dobra, już tak nie pali, ale już tak nie drapie, ale okej, no przejdziemy dalej.
Kámo, ale tohle je z piče! Kurva!
A gory w picie, kury! No właśnie. <laughs> Jezus, nie rób tego, Damian! Niech tak, niech tak zostanie. Bery w picie i po angie, po polsku.
Ty pičo, mi praskla flaška.
To jak, to jak trochę jak Ukrainiec mówi, tak, picie, picie flaszka. O Jezus.
<laughs> Celá
On przedziurawił butelkę.
bouchla, ty vole!
Butelkę przedziurawił, to mądry, no Chuck Norris. Castro.
What?
To Castro. O, znowu ten X-Solution.
Da wähle ich mal nicht aus.
Kolejny pad poszedł się walić. X Q C?
It's a sniper! Ah, it doesn't count.
Ale przyznam, że pokoik ładny. X-Road. Rohat. Darwin Núñez. Taki bicior po nim jak dun, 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 dun. Marcos. Marco Szwecja.
Jebem ci majku, góra celeba ty.
No to nie było śmieszne. Nie.
No. No, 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 no.
Jeszcze Chanda, Handa go załatwiła.
Es un juego de mierda, tío. Es el peor juego de la historia.
<clears throat> Pomilczę to, bo widzieliście, co on z tym fotelem robił. Mam nadzieję, że misiaczku ja swoim też tak nie będę musiał zrobić. Ehm...
Nie, ja tego nie rozumiem po prostu. Ja tego po prostu nie jestem w stanie skomentować. Archi. Ale wy też tak pewnie macie, właśnie odpalę teraz sekcję komentarzy. Macie coś takiego, że dajecie, nieważne jaką strzałkę, czy prawy, prawy dolny, czy gałkę, czy prawy dolny, czy lewy dolny, czy taki na ukos, taki bardziej pod okno, czy bardziej na środek piłkę, że czasami w ogóle e, kontroler was nie słucha, czy tam e, nie odpala się ten mechanizm, bo jest opóźnienie właśnie w, w reakcji i strzela wam typowo w sam środek, że bramkarz się nawet nie ruszy, bo rywal może wyczuć to i później się wściekacie, że dawaliście w prawo, w lewo, a okazuje się, że e, wasz piłkarz strzelił e, w sam środek, bo tak mi się zdarzało ostatnio, więc tutaj reakcja uzasadniona, tylko może nie zobaczymy, jak to się skończy. On płacze, czy on się śmieje, bo już nie kumam.
Kolo Muani! Kolo Muani! Kolo Muani! Nein! Fuck!
No i po Joyu!
Ich kann nichts machen.
To jego. Dużo ludzi, dużo ludzi gra, właśnie widzę, gra, dużo Niemców w ogóle pokazuje. Mocniej, może zmądrzejesz. Ja, ja mam swoją taktykę, żeby się wyżywać na czymś innym, to po prostu wychodzę na chwilę na zewnątrz i się idę i się idę po prostu uspokoić, bo to nie ma sensu.
Bara plåga alla som jag blir på.
<laughs> Ściągnął spodnie, żeby tylko gacie pokazać, żeby tylko ponawalać. No nie, no co za debil, no. Przepraszam, no z szacunkiem do twórcy, ale no... Halo, takich rzeczy się nie robi. Tak, w tym momencie muszę ja to zrobić. Jedźmy dalej. Chyba Polak jest, nie? Mister Sweński. Ale...
Kleiner Hurensohn, Digga.
No, no, no.
Co on, bąka puścił? I po kamerce. Ja naprawdę się zastanawiam, po co ci ludzie tą kasę wydają, jak oni potem takie rage robią i sprzęt tylko niszczą, który muszą zaraz odkupić, bo nie mają z czego streamować.
Right! That's it! I'm done. I'm finished. Refuse to continue with this shit anymore. Get me out. Finished. Three games, I've got to win all three. Lose a game, I can't.
To początek FIFA musiał być. Jej.
I'm going for a piss!
<laughs> Jaka reakcja! Zobaczmy to przy zbliżonym tym. Zobaczmy to przy zbliżonym tempie. <laughs> A tam pewnie coś tam stało od mamusi i rozwalił to, nie? Ja pierdzielę. <coughs> Masakra. To się stało tylko dziesięć sekund jeszcze filmu. Otwórz drzwi, wyjdź z tego pokoju. Tak jest. Po co się denerwować? Ale to był ostatni film. Dobra, słuchajcie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten materiał dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się on podobał. Trochę żeśmy się pośmiali, było trochę polskich akcentów, więc zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tylko patrzcie przycisk tam na dole i przypominam, że teraz streamujemy, na jakiś czas przechodzimy na platformę Kick, kick kropka com slash ukośnik Dami Sport H D Y T z małych liter. Zapraszam was na streamy, tam będziemy streamować, także to był Damian z kanału Dami Sport H D. Dziękuję wam bardzo serdecznie, na razie i piona, elo!